I jesteśmy na żywo. Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie. O, jakie piękne tło nam się tu, Aga, zrobiło, takie różowe.
Dobry wieczór, tak, właśnie widzę, piękne.
Zapraszamy Was serdecznie na live w temacie autosabotażu. O, wyświetlają mi się tutaj oczka, poczekamy chwilkę, aż się zbierzecie. Zapraszamy, dzień dobry. Napiszcie nam proszę, czy nas widać, czy nas słychać, czy też widzicie takie różowe tło, jak my tutaj widzimy. Bo ciekawie nam tutaj wrzuciło nawet bez naszego udziału. 9 osób już jest z nami. Poproszę, aby ktoś napisał, czy dobrze nas widać, czy dobrze nas słychać, czy wszystko jest ok. Cześć, wszystko widać i słychać. Wioleta, dziękuję Ci, kochana. Dobrze, w takim razie za chwileczkę będziemy zaczynać.
Witajcie dziewczyny, witajcie wszyscy, witajcie.
Przywitamy.
Dobry wieczór, jest różowo, jest okej, fajnie. Nam też się podoba, prawda?
Piękne tło, takie wesołe. To tak, my też się uśmiechnęłyśmy, jak zobaczyłyśmy, co nam tutaj StreamYard dzisiaj podrzucił. Widać i słychać, Emilia. Dzień dobry, witajcie. To jeszcze do nas dołączy. Mamy 15 osób. Poczekamy jeszcze chwileczkę, zanim zaczniemy. Kochani, ja od razu wrzucę tutaj link do dołączenia do nas, gdyby ktoś w trakcie, że chce do nas dołączyć, to zapraszam. Trzeba kliknąć na ten link i wtedy przyjść do studia. Jest link.
Witaj Bogusiu, Małgosiu, witaj.
Także jeśli ktoś poczuje wołanie, że chce tutaj porozmawiać z nami, że chce się podzielić swoją historią, chce się podzielić swoimi uświadomieniami z autosabotażu, to zapraszamy. Mamy jedną osobę, która czeka już tutaj, aby do nas dołączyć, ale gdyby ktoś jeszcze z Was był chętny, to zapraszamy.
Tak.
Aleksandra, witaj, dobry wieczór. Martusia, witamy, witamy. Mamy 25 osób, myślę, że będziemy, Aga, powoli zaczynały. Ja nazywam się Agata Caban, jestem tutaj w przestrzeni Doktor Miłość od 5 lat już prawie. Pracuję jako mentor, jako coach, prowadzę kursantów w kursie rocznym. I dzisiaj mam przyjemność poprowadzić ten live razem z Agnieszką, która była moją kursantką. Witam Ciebie, Agnieszko, i proszę przedstaw się tutaj.
Tak, ja mam na imię Agnieszka Srokowska. W przestrzeni jestem Asi chyba od 2021 roku. Zawsze muszę się zastanowić, bo nigdy tego nie pamiętam. I tak jak Agatka mówi, Agatka była moją mentorką i to ona prowadziła mnie, wspierała mnie w tej drodze do siebie. Tutaj jako mentor pracuję już 2 lata, więc tak pokrótce o mnie.
Mhm. Dziękuję, Aga. Mamy już, bardzo w ogóle to jest dla mnie ogromna przyjemność tutaj prowadzić z Tobą live. Ja pamiętam, że już w trakcie Twojego procesu ty już miałaś takie poczucie, że Ty chcesz iść dalej w tym, że Ty chcesz pracować z ludźmi, już poczułaś takie wołanie. I bardzo, bardzo, bardzo.
Ja nie wiem, czy ja, Agatka, poczułam, to ty bardziej to widziałaś we mnie.
Ja poczułam.
Tak, to ty poczułaś, ja pamiętam, bo ja tak raczej nie wychodziłam do przodu, raczej starałam się być w tu i teraz i w tym procesie, ale ty mi właśnie któregoś dnia na jakiejś naszej konsultacji powiedziałaś o tym, że ty po prostu mnie w tym widzisz, że to jest ta moja droga, nie?
Mhm. Ale poczułaś to, Aga, w pewnym momencie, prawda? To nie jest tak, że ja...
Tak, w jakimś momencie, ale to było pod koniec, bo ja tak niczego nie zakładałam, niczego nie planowałam, będąc w tym procesie. Bardzo mi zależało najbardziej na tym, żeby tak jakby rozpoznać siebie w tym wszystkim, ale później pod koniec tak jakoś poczułam, że chcę pójść do kursu coachingowego i tak też się stało i aktualnie jestem tutaj i mam też możliwość prowadzenia kursantów, więc to jest dla mnie naprawdę wspaniałe doświadczenie i czuję się dzięki temu wyróżniona.
Pięknie. Mamy już 34 osoby, przynajmniej tyle mi się tutaj wyświetla. Zrobimy sobie, kochani, na początek koherencję serca, zanim przejdziemy do naszego tematu. I zapraszam Was wszystkich, żebyśmy zamknęli oczy. Połóżcie sobie rękę na sercu. Wyobraźcie sobie, że wszystkie te myśli, wszystkie te sprawy dzisiejszego dnia zostają na razie z boku, a Wy w obecności, w swoim sercu, w którym jest dobrze i bezpiecznie, w którym jesteście spokojni, zaopiekowani, możecie skupić się na tu i teraz, na temacie, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać. Dajcie sobie taką zgodę, żeby wszystkie uświadomienia, które będą do Was dzisiaj przychodziły, puszczały w lekkości, by to, co uświadomione, mogło być już uwolnione, jakby każdy wyniósł z tego spotkania to, na co jest gotowy i czego potrzebuje. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I wróćcie tutaj do nas z powrotem. Agusia, czy możesz powiedzieć, jak u Ciebie wyglądał ten autosabotaż, jak Ty go widzisz i jak z nim pracowałaś?
Jak ja go widzę? Dla mnie autosabotaż to jest taki brak wiary w to, że ja coś mogę.
Czyli takie, trudno mi powiedzieć, bo tam u mnie było tak dużo też wycofania i takiego braku jakby zaufania do siebie i takiego poczucia, że jestem wystarczająca. Coś takiego, to u mnie tak bardziej w tym kierunku pracowało, że ja zawsze miałam poczucie, że ja nie jestem odpowiednio przygotowana, za mało wiem, powinnam może, nie wiem, czegoś się douczyć. Takie ciągłe poczucie niewystarczalności i taki brak wiary w to, że ja mogę coś osiągnąć. Też tam było dużo porównywania się z innymi, więc no to było coś takiego, tak, że takie też, przez to też wycofanie, takie unikanie pewnych rzeczy, odkładanie na później, więc u mnie to było dosyć, no bardzo to się w moim życiu tak naprawdę przejawiało, tak naprawdę przez całe moje życie, bo wcześniej nawet o tym rozmawiałyśmy, to ja właśnie taka byłam osobą taką raczej wycofaną, wydawało mi się, że jestem osobą wstydliwą, teraz już wiem, że to z czegoś wynikało, tak na ogół się mówiło, często słyszałam właśnie o tym, że jestem taka wstydliwa, bo byłam też taka wycofana. Przez ten właśnie taki brak wiary w siebie, tak? Taką pewność, że ja jestem właściwa i wystarczająca.
Mhm. Tak, to u mnie było bardzo podobnie. Ja też jak tak się zastanawiałam, tak jak rozmawiałyśmy właśnie, to od dziecka byłam taka wycofana już w przedszkolu, ale faktycznie jak powiedziałaś, że wstydliwa, o mnie też mówili, że jestem wstydliwa, zawstydzona. Już w przedszkolu gdzieś te dzieci się bawiły razem, a ja siedziałam z boku. Jak kuzyna mojego nie było wtedy, bo chodziliśmy razem do przedszkola, to w ogóle już siedziałam i płakałam, więc to wycofanie u mnie już tak właściwie od dzieciństwa było, z czego zupełnie nie zdawałam sobie sprawy, tak? Dopiero robiąc selekcję, dopiero zaczęłam się nad tym zastanawiać, skąd to się wzięło, dlaczego tak było i z czego to u mnie wynikało. Myślałam, że po prostu taka jestem, a okazuje się, że nie, okazuje się, że to jest program, który niosłam. U mnie odkryciem było, że ten program był zarówno od rodziców, jak i z rodu. Zaraz będziemy podawać też przykłady, gdzie w rodzie, skąd w rodzie możemy iść na autosabotaż. Natomiast wracając do mnie właśnie przez bardzo długi czas, przez dzieciństwo, przez wiek nastoletni byłam taka wstydliwa, wycofana. Tak właśnie prawdopodobnie, tak jak mówisz, Aga, to u mnie też wynikało z takiego poczucia, że ja nie jestem wystarczająca, że ja nie jestem na tyle wartościowa, żeby pójść i coś powiedzieć, żeby pójść i się przejawiać, żeby w ogóle zabrać głos. To też u mnie wynikało z wychowania w domu, gdzie no, dzieci miały iść do pokoju i siedzieć cicho.
Czyli jakby to wycofanie w takich sytuacjach, gdzie one były częste w domu, to wycofanie staje się dla dziecka taką normą. Ono uważa, że to jest normalne. Skoro mama każe iść do pokoju i siedź cicho, to co dziecko prawdopodobnie przyjmuje sobie taki obraz siebie, że ja tu muszę się wycofywać, bo nie ma innej jakby perspektywy. Może jak pójdzie do koleżanki i zobaczy, że tej koleżanki mama nie wygania do pokoju, tylko pozwala jej szaleć w salonie na przykład, to może sobie dopiero wtedy zdać sprawę, że o, to może u mnie w domu coś jest inaczej niż u innych, bo koleżanka na przykład, koleżance mama na to pozwala. Ale jeżeli mamy to od dzieciństwa, to myślę, że ten schemat bardzo mocno się w nas zapisuje i wtedy z tym wewnętrznym dzieckiem trzeba mocno popracować, pouwalniać te emocje, które tam wtedy czuło, żeby już zacząć wychodzić z tego wycofywania, żeby już się nie bać, żeby już się nie wycofywać.
Wiesz co, Agatka, teraz jak mówisz, to mi tak przyszło, że tak w zasadzie to być może jako dzieci wcale nie jesteśmy takie wstydliwe i takie wycofane, bo w moim poczuciu dzieci są takie odważne i ciekawe. Bo teraz jak ty to opowiadałaś, to mi się przypomniało, bo ja często słyszałam, że dzieci i ryby głosu nie mają. Moja mama często też do mnie mówiła, że pokorne ciele dwie matki ssie, więc z tego, co ja z tego mogę wywnioskować, że ja raczej byłam odważna, ja byłam zawsze taka chętna do tego, żeby wyrażać swoje zdanie, tylko przez to, że moja mama też była osobą taką bardzo zamkniętą, taką, która nie pozwalała sobie na nic, to ona tak jakby być może z miłości, być może z jakiegoś lęku, że ja jestem inna, ona mnie tak po prostu w tym wszystkim ukracała, cały czas mnie upominała, że ja nie powinnam się odzywać, dlaczego ty się znów odzywasz, siedź cicho. I ja później, tak ty mówisz, uwierzyłam w to, że tak będzie lepiej, bo tak jak też wiemy, dziecku zależy na miłości mamy, więc zrobi wszystko, żeby ta mama w końcu była ze mnie zadowolona, więc ja tak jakby z tego zrezygnowałam. Natomiast u mnie też to bardzo się odmieniło, jak ja poszłam już do liceum. To wtedy ja znów tak jakby wróciłam do tej swojej odwagi i tam byłam odważniejsza w tym, co myślę, gdzieś taka byłam też bardziej zaangażowana w różne działalności charytatywne i tak dalej, bo wcześniej jak byłam w podstawówce, to raczej byłam taka wycofana i bardzo zawstydzona, nie?
Mhm.
Ale to też wynika z tego właśnie, że ta moja mama tak mnie ciągle ukracała, jeszcze nawet czasami pamiętam do mojego taty mówiła, weź ty coś, powiedz tej córce, bo ona jest taka za bardzo wyrywająca się do przodu i ona tak jakby sobie z tym w ogóle nie radziła, że ja taka jestem, bo tak jak mówię, moja mama całe życie była taka wstydliwa, taka wycofana, tak jak ona opowiadała, nawet jak spotkała mojego tatę, to ona mówi, że mój tato się nią nie znudził, to ona była zdziwiona, bo ona mówiła, że jak się z nim spotykała, tylko mówiła tak i nie. A ja natomiast byłam już taka inna w tym i ona jakby trudno jej było patrzeć na mnie, że ja taka jestem odważniejsza po prostu w byciu sobą, nie?
Mhm. Zobacz, że prawdopodobnie tam jakieś lęki mamy były, czegoś się bała, że ty będziesz za odważna, ale faktycznie tak jak mówisz, przecież dzieci z natury są odważne, biegają, skaczą, śmieją się, gadają, tak?
No, ciekawe, nie?
A w momencie, kiedy ci rodzice tak starają się je przytemperować, w sensie idź do pokoju, albo nie odzywaj się, albo już nic lepiej nie mów, to to dziecko się dostosowuje, bo chce zasłużyć na tą miłość mamy, na tą akceptację w ogóle, żeby dostać mamy i wtedy rezygnuje jakby z tej części siebie, która była taka, nie? Taka odważna, taka chętna do wyrażania się, do robienia, do działania.
Mhm. No tak to widzę, bo tak mi się wydaje, że te dzieci właśnie z natury są takie, że one wszystko są ciekawe, zadają setki pytań, prawda? Chcą dotknąć wszystkiego, spróbować włożyć do buzi, natomiast dorośli poprzez to, że mają swoje lęki, swoje jakieś tam obawy, wydaje im się, że należy dziecko wychować tak, a nie inaczej, tak jakby blokują tą naturalną ciekawość i tą chęć wychodzenia do świata, nie?
Mhm. Mhm. Tak, i też to robią zupełnie nieświadomie prawdopodobnie, też byli zablokowani przez rodziców i też byli tak wychowywani, nie?
Mhm.
Żeby siebie nie przejawiać, nie?
Mhm.
Żeby nie sprawiać problemów. O, to było takie, nie sprawiaj problemów, żeby tylko nie było żadnych problemów, żeby nikt nie musiał tutaj mieć przez ciebie problemów.
Tak.
Tak, to u mnie było bardzo też mocne. Wracając jeszcze do tematu tych historii rodowych, z których może wynikać autosabotaż, tak z doświadczeń z sesji, popatrzcie sobie, kochani, na sytuacje takie wojenne, kiedy to ludzie uciekali przed wojskiem, musieli uciekać ze swoich miejsc zamieszkania. Z tamtych sytuacji bardzo dużo możemy mieć programów rodowych właśnie tego uciekania, wycofywania się, tego, że ja nie zasługuję, nie mogę czuć się bezpiecznie, więc nie mogę też siebie wyrażać, bo w czasie wojny raczej jak weszło wojsko, to nikt tam nie mógł powiedzieć swojego zdania i bezpiecznie się wyrażać, tylko raczej była ucieczka. Także popatrzcie sobie, polecam, żeby popatrzeć też na takie programy naszych dziadków czy pradziadków, czy stamtąd też nie mamy tego autosabotażu, uciekania, wycofywania się w tych tematach. Mhm. Agusia, coś chciałabyś jeszcze tutaj wprowadzić?
Tak, właśnie tak jak mówisz, żeby przetrwać, prawda? A tym bardziej, bo ja w mojej rodzinie jest taka historia, że moja rodzina została, moja babcia, moja prababcia została wywieziona na Syberię. Przez to tylko, że byli tak jakby trochę powyżej tej przeciętności, bo najczęściej na Syberię wywozili ludzi takich troszkę bardziej majętnych, prawda? I tutaj też może być właśnie sytuacja później w kolejnych pokoleniach autosabotażu, że ja nie pozwolę sobie, żeby mieć więcej, no bo to się wiąże z tym, że wszystko mi zostanie zabrane i zostanę wywieziona gdzieś w tamtych czasach na Sybir, prawda?
Tak, to mocne, co powiedziałaś, tak.
Tutaj możemy się też sabotować na to, żeby mieć te pieniądze, nie?
Tak, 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 to mocne, bo po co mieć, jak i tak nie zabiorą? A tych, co nie mieli, to nie wywieźli, nie?
I tak jakby za karę mnie jeszcze wywiozą tam na Syberię, nie? Do tych trudnych warunkach. Chociaż nie mówię, bo to tak naprawdę wszyscy mieli trudno, bo to nie chodzi tylko o tych, co zostali wywiezieni na Syberię, bo inni trafiali do pracy do Niemiec, inni do jakichś obozów, jeszcze inni byli wysyłani na wojnę, więc tak naprawdę każdy doświadczył jakiegoś ogromnego trudu w tamtych czasach, prawda?
Mhm. Tak, tak, aha.
I to też jest ciekawe właśnie ucieczka, to ci mężczyźni, którzy najczęściej trafiali na wojnę, prawda? Oni cały czas byli w tym takim trybie ucieczki, ukrywania się.
Właśnie tak jak Aga wcześniej rozmawiałyśmy, że teraz możemy zaobserwować, że mężczyźni często w relacjach uciekają, nie? Że kobieta bardziej jakby się angażuje, a ci mężczyźni uciekają. Popatrzcie sobie też na ten program właśnie uciekania, bo my gdzieś to też mamy w sobie, skoro to nam się pokazuje na zewnątrz, to gdzieś to mamy w sobie, z czegoś to wynika, z jakiejś historii, się temu tutaj poprzyglądać. Mhm. A, wdech, wydech. Mhm. Czytasz, Agusia?
Jak tutaj Marta napisała, ja właśnie zawsze byłam hop do przodu. Wycofałam się chyba dopiero wtedy, kiedy zostałam z dzieckiem po rozwodzie. Te 15 lat samotności to taki czas, w którym wydaje mi się, jakbym nic nie robiła, jakbym żyła inne życie, jak przez mgłę, jakbym była obok siebie, może też przez emigrację.
Mhm.
A co właśnie, ja bym tutaj popatrzyła, co spowodowało, że właśnie po tym rozwodzie, kiedy zostałaś sama z dzieckiem, spowodowało, że tak bardzo się wycofałaś. Tutaj warto to zobaczyć, nie? Przyjrzeć się temu.
Mhm. Może tam masz jakieś przekonania, że kobieta bez mężczyzny to już musi się wycofać, to już sobie nie poradzi. Popatrz sobie tutaj, jakie po tym rozstaniu towarzyszyły ci emocje. I warto tego poszukać też i w dzieciństwie, i w rodzie, z czego to wynika.
Tak.
Czy jakaś kobieta nie straciła mężczyzny na przykład na wojnie, nie wiem, tak mi przychodzi.
Tak.
Popatrz sobie na takie historie rodowe, z których twoja sytuacja może wynikać.
I tu też może być ten taki autosabotaż na szczęście w jakiejś kolejnej relacji, prawda?
Mhm.
Bo tak jak tutaj piszesz, że po rozwodzie 15 lat samotności.
Warto też, myślę, zobaczyć tutaj, czy ty przeżyłaś tą stratę, czy ty pożegnałaś tą relację w taki sposób, że przeżyłaś te trudne emocje, które towarzyszyły tej relacji i temu rozstaniu i czy dałaś już sobie zgodę, żeby od nowa wyjść do nowej relacji, żeby otworzyć serce na miłość, żeby od nowa pokochać. Tutaj warto na to popatrzeć, żeby już nie siedzieć w tym zamknięciu takim, nie? Że ja już się zamknę, bo to też jest mi bardzo znane, że ja już się zamknę na relację, bo skoro ta mi się nie udała, to już kolejne na pewno się nie udadzą. O, to też jest ogromny autosabotaż. Skoro raz mi się nie udało, to na pewno kolejnym razem też mi się nie uda. Więc tu warto też popatrzeć na takie przekonania i ważne, żeby dokończyć emocje, trudne emocje przeżyć w tej relacji i jakby opłakać tą stratę i z wdzięcznością do tamtej relacji pozwolić sobie już wyjść do nowego.
Tak. Tutaj Beatka pisze, Beatka chyba, tak się domyślam, bo tutaj są tak jakby no inne nazwy. Ja mam tak cały czas, że boję się mieć pieniądze, bo boję się, że zostanę ukarana z tego powodu, że posiadam, że mi zabiorą. Mhm. I to może być jak najbardziej właśnie rodowe, prawda?
Tak, tak. To taki przykład, jak podała Agnieszka, bardzo, bardzo tutaj do tego, co piszesz, pasuje. Że boję się mieć pieniądze, bo zostanę ukarana, tak? Ktoś musiał zostać ukarany, bo miał pieniądze, bo inaczej byś tego nie myślałabyś w ten sposób, nie miałabyś tego programu w ogóle w sobie.
Mhm.
Popatrz sobie na to, kochana.
Ale ja tutaj też Ci podpowiem, jak ja to w ogóle zmieniłam sobie, bo usłyszałam taką historię właśnie, że ta moja prababcia, która została wywieziona z dziećmi, natomiast mój dziadek z najstarszym synem w tym czasie byli na wojnie i ona miała złoty zegarek. Przez to, że była zamożna, zabrała ze sobą właśnie to, co miała na sobie, czyli tą biżuterię, złoty zegarek i mieli wełniany dywan. I była taka historia, że ona właśnie któregoś dnia, jak już nie miała, po prostu zamieniła ten złoty zegarek za jakąś tam miskę mąki czy czegoś, żeby mogła zrobić dzieciom jeść. Natomiast tym dywanem, no bo na tej Syberii to było nawet minus 50 stopni, oni się tak jakby nakrywali. I ja po prostu tak sobie to zmieniłam w głowie, że ja zobaczyłam, że pieniądze pozwoliły im przeżyć. Bo gdyby nie ten zasób, który wtedy mieli, nie ten dywan, którym się nakrywali, to najprawdopodobniej by zamarzli, a ten zegarek po prostu w sytuacji, kiedy byli już w takiej trudnej sytuacji, że naprawdę nie mieli co jeść, uratował im życie. I ja automatycznie zmieniłam sobie myślenie, że pieniądze służą życiu. Więc zobaczcie, jak to można sobie fajnie transformować i zobaczyć, że posiadanie pieniędzy wcale nie jest złe, wręcz jest tak jakby wartością dodaną, bo nawet w tych trudnych warunkach okazało się, że ten zasób, czyli ta majętność pomogła im tak naprawdę przetrwać, bo z tej Syberii tak naprawdę wrócili wszyscy, przeżyli, tak?
Pięknie to sformułowałaś, Aga, super.
No. I to też sobie poszukajcie właśnie, żeby zobaczyć, że być może to wcale nie było przekleństwo, tylko być może te pieniądze dały też możliwość przetrwania i powrotu później po wojnie do Polski ponownie, nie?
Bardzo, bardzo rewelacyjnie. I że uratowały życie. Nie?
I uratowały życie. I ja teraz mam tak myślę, że ja mam takie głębokie przekonanie, że pieniądze służą życiu. I pieniądze są dobre, tak? No dobrze, co tutaj dalej? Tutaj Małgosia pisze, oto moja babcia z moim tatą, moją babcię z moim tatą wywieziono na Syberię i zabrano majątek. Mhm. Tutaj ktoś coś pyta, dziewczyny, ten live ma być publiczny na profilu Team Doktor Miłość, bo jest dostępny na wszystkich.
Nie, on jest na YouTubie, jest live. Tak, na YouTubie jesteście. On nie jest dostępny dla wszystkich, tylko dla tych, którzy mają link do niego, a link do niego ma tylko wasza grupa.
No tak, tak. Mhm.
Ciekawe tutaj, że wypłynął ten temat Syberii, pewnie więcej osób jest tutaj z takim tematem. Popatrzcie sobie, kochani.
Mhm. Przykład z dywanem rewelacyjny. No tak. I warto sobie poszukać tego. Nawet jeśli ta rodzina była na Syberii, to jeśli wszyscy wrócili, no to też być może właśnie pieniądze, które wcześniej były, czy nawet jakaś tam drobna rzecz, którą można było zamienić później, prawda, na jedzenie, pomogła tym ludziom po prostu przetrwać.
Mhm.
I Magda też pisze, że ona też ma lęk przed dużymi pieniędzmi.
A ja nie miałam linku, a weszłam. Okej, no to ciekawe. To ciekawe, gdzie jesteśmy.
Ale na grupie kursowej nie weszłaś w ten link, co tam był? To ja nie wiem, trudno mi powiedzieć. To ja sobie może sprawdzę, gdzie mam telefon.
No, zawsze był, aha, być może nie ustawiłam jako niepubliczny. A być może nie ustawiłam tego live'a jako niepubliczny i publiczny. Mhm. Dobra, słuchajcie, kochani, to ja przerwę na chwilę, zobaczę, może mi się uda jednocześnie to zrobić. Aguś, jakbyś mogła mówić dalej, odpowiadać na komentarze, a ja tutaj sobie z komputera zaloguję się i zobaczę, czy ja mogę to zmienić na niepubliczny, żeby tam się nie ukazało,
Aha, a Ania pisze, że ona jest w kursie rocznym 11. edycja.
A, okej. Dobra, to w takim razie ja przerwę na chwilę ten live i za chwileczkę wrócę, jak go ustawię jako niepubliczny. Z tego samego linku zapraszam, żebyście weszli, dobra? I ty, Agusia, też dołącz z tego samego linku, dobra?
Mhm.